Witam Państwa w kolejnym odcinku bloga Sport według Szymona. W tymże odcinku skupimy się na dwóch wydarzeniach, mianowicie na czwartkowych kwalifikacjach na skoczni Ruka Tunturi w fińskim Kuusamo oraz na wieczornym, również czwartkowym meczu Legii Warszawa z belgijskim Lokeren na wyjeździe. Najpierw kilka słów o kwalifikacjach. Odbyły się one w czwartkowe popołudnie o godzinie siedemnastej czasu polskiego, a udział w nich wzięło siedmiu reprezentantów Polski bez kontuzjowanego nadal Kamila Stocha, ale dobra informacja, dwukrotny mistrz olimpijski z Soczi wraca pomału do zdrowia i najprawdopodobniej, a właściwie jest już, jest już to przesądzone, że od kolejnych zawodów w norweskim Lillehammer Stocha będziemy już oglądali na skoczni. Na razie bez Stocha polska kadra nadal spisuje się przeciętnie. Tak jak wspominałem w ostatnim odcinku, kiedy się z Państwem spotykałem, nie liczyłbym na zbyt wiele, jeśli chodzi o postawę biało-czerwonych na Ruka Tunturi i te słowa już znalazły swoje odzwierciedlenie w czwartkowe popołudnie. Z Polaków tak naprawdę jedynie z dobrej strony pokazali się bardzo młodzi zawodnicy. Krzysztof Biegun, który był szósty w kwalifikacjach sto trzydzieści i pół metra i Aleksander Zniszczał sto dwadzieścia trzy metry. Kwalifikacje z Polaków przebrnęli jeszcze Dawid Kubacki i Piotr Żyła, ale obaj swoimi skokami, zwłaszcza Żyła, nie zachwycili. Natomiast to bardzo duże rozczarowanie i oczywiście postawa in minus. Do konkursu nie zakwalifikowali się Maciej Kot, Jan Ziobro, czyli takie dwa naprawdę duże filary kadry Łukasza Kruczka oraz Stefan Hula, który uzyskał jeden z najsłabszych skoków całych dzisiejszych, całych czwartkowych kwalifikacji. Eliminacje przebiegały w dość zmiennej aurze. Co prawda wiatr nie był na tyle silny, by storpedować te kwalifikacje, ale jednak wiał bardzo często z boku. Było kilku zawodników, którzy mieli problemy z utrzymaniem odpowiedniej sylwetki w locie i tak naprawdę musieli się ratować przed upadkiem. Było też kilku zawodników, które silniejsze podmuchy wiatru z tyłu tak zwanie wykosiły, czyli spowodowały, że lądowali w okolicach dziewięćdziesiątego czy setnego metra. Ostateczne kwalifikacje wygrał po znakomitym skoku Anders Bardal, a z czołowej dziesiątki znakomitą formę potwierdzili Wellinger, lider Pucharu Świata Roman Koudelka. Natomiast zawiódł bardzo mocno w tej serii kwalifikacyjnej dla niego, co prawda w serii treningowej Stefan Kraft i ciekawe, jak to wszystko będzie wyglądało w piątek, a będziemy trzymać kciuki za czterech podopiecznych Łukasza Kruczka. Jeszcze kilka słów o Legii Warszawa. Po paśmie zwycięstw nastąpiła porażka, mianowicie podopieczni Henninga Berga w przedostatniej kolejce grupy L przegrali zero do jednego na wyjeździe z belgijskim Lokeren. To było naprawdę słabe spotkanie w wykonaniu mistrzów Polski. Tak naprawdę emocje, jeśli chodzi o postawę Warszawy, zaczęły się dopiero w drugiej połowie, kiedy to Legia próbowała zagrozić bramce reprezentacji, czy przepraszam, bramce drużyny belgijskiej, ale tak naprawdę to zagrożenie kończyło się na rzutach rożnych. Poza tym Legioniści nie byli w stanie stworzyć jakiejś bardzo dogodnej, bardzo groźnej okazji do zdobycia gola. Jednak to ta porażka nie wpływa na sytuację Legii w tabeli o tyle, że ma już ona zapewniony awans do dalszej gry w europejskich pucharach, konkretnie w Lidze Europejskiej. Na dzisiaj to wszystko. Zapraszam na kolejne odcinki wideobloga, a na dzisiaj żegnam się z Państwem i zapraszam, a także apeluję o trzymanie kciuków za podopiecznych Łukasza Kruczka. Miejmy nadzieję, że ta czwórka, która wystąpi w piątkowym konkursie, a więc Piotr Żyła, Krzysztof Biegun, Aleksander Zniszczoł oraz oraz Dawid Kubacki, zrekompensują nam te słabsze skoki pozostałych w czwartkowe popołudnie. Dziękuję bardzo.